Cześć wszystkim, z tej strony Hubert. Dzisiaj kolejna gra Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. <clears throat> Ja już sobie wcześniej tu grałem, ale wam pokażę, co tutaj zrobiłem. Posiałem sobie buraki. Włączymy pracownika i kupiłem sobie kilka pól. To po trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, yy, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dwadzieścia trzy i dwadzieścia osiem, tak. I o ósemkę, i szesnastkę, i dziewiątkę. No powiem wam, dużo mam tych pól, dużo naprawdę. Ale możemy grać. Dzisiaj sobie posprzedajemy te buraki, co tam mamy. Tutaj pracownik nam będzie jeździł. Tu ma, mamy do wysypu, no to tym będziemy sprzedawać. <clears throat> Dobra. Kurde. Źle podjechałem. Dobra, wycofamy, pięknie. <clears throat> Dobra, lecą nam buraczki. Gdzie to, gdzie my jesteśmy? Aha. Czekajcie, ja sobie wyłączę pomoc. Gdzie to się wyłącza? Wyłącz, wyłącz, dobra. Gdzie my jesteśmy? Yy, tam mamy, dobra, jedziemy do domu. Ale tym autem się fajnie driftuje. Masakra. No tam jest moja farma chyba. Czekajcie, bo już się pogubiłem teraz. No tutaj, nie? Dobrze. Patrz, jak ja sobie teraz pięknie wyskoczę. I latamy! <laughs> Dobra. A to pole już mam zrobione. Jeszcze się napełnia, ja nie mogę. Ziemniaki, gdzie są buraki, znaczy się. Yy, burak cukrowy idzie po najdrożej siedemset osiemdziesiąt osiem euro. Pojedziemy sobie do biura spedycyjnego. Zarobimy trochę pieniążków i kupimy jakiś nabytek nowy.
Dobra, ja sobie tutaj ogrodziłem drzewami swoją farmę. Żeby, no, chciałem, żeby to fajnie wyglądało. No, fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. I będę grał tak bardziej na rzeczywistości. Na... O kurde. <clears throat> Będę grał tak bardziej rzeczywiście. No, żeby ta gra tak lepiej wyglądała. Mam już nawet jednego moda, już wam pokazuję. Yy, tutaj mam moda. No dobra. No to jedziemy sprzedać te ziemniaki, buraki. Cały czas mi się myli to z ziemniakami. No dobra. Możemy jechać dalej. Mamy czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy prawie. No mało, mało, ale wzbogacimy się, spokojnie. O kurde. No chciałem ją skręcić, ale nie zdążyłem, no i wiecie jak to jest. Dobra, od tego momentu gram rzeczywiście bardziej. Nie będę telepał maszyn, bo to bez sensu jest, no może i szybciej, ale głupio, bo taka bardziej sztuczna gra. Ale dobra. Ja gram bardziej rzeczywiście, żeby to było tak fajnie wyglądało wszystko. No to możemy jechać. <clears throat> Dobra. <clears throat> Jesteśmy już w biurze spedycyjnym. O kurde, no źle się jeździ, bo bez obciążnika no to tak jest. Muszę sobie obciążnik kupić. No dobra. Już sprzedaje nam się. Tutaj mamy sześćdziesiąt procent. Gdzie jest moje auto? Tu. Albo powiem wam, maszyny będę telepał, bo nie mam czasu. To będzie to szybko, wszystko szybciej. Dobra, to ja sobie teraz telepnę. Już mamy dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Dobra.
Tak. Kurde. <clears throat> I tak. Dobra. Podpinamy to wszystko. O, mamy nawet obciążnik, to sobie go podepniemy. Będzie nam się lepiej jeździło. Muszę z tamtej strony. Kurde, no przekręcił mi się. Ale fajny dym leci. No co jest? Dobra. <clears throat> Tak. Cofamy pod naszą naczepę. I jedziemy pod buraki. Ile tego w ogóle mamy tych buraków? Yy, dwieście tysięcy prawie. Czyli jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy za rok będzie. Jak to wszystko wywieziemy. Z dwóch pól. No to pomyślcie sobie, to jest dobry wynik, bardzo dobry. A chyba nawet nie siałem. Nie obsiewałem pól. Coś mi się tak wydaje. Nie wiem, jak to wyszło, że ja tak zasiałem nie do końca. Ale nie przejmujcie się tym, będzie wszystko dobrze. Dobra. <clears throat> Jedziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Ale tym autem się fajnie driftuje. Uuu, dobra. No i co tu się dzieje? Yy, już skończył. Musimy go przestawić na inne pole. No to go przestawimy. Teraz go przestawimy sobie na... To mamy skoszone, tu mamy jeszcze rośnie. Na dwadzieścia dziewięć, tak? Czekajcie, co tam... Nie, tam pszenica jest. Aha, ja tam chyba... Gotowe do zbioru pszenica, naprawdę? O co chodzi? Pszenica. Ale ja nie chcę pszenicy. Ja chcę buraki kosić teraz, kopać. I sobie pojedziemy na... Pojedziemy sobie na szesnastkę. Dobra, no to jedziemy na szesnastkę.
<coughs> Dobra. No to jedziemy. Dobra. Trochę to wolno jedzie, jak tak się popatrzy, to... No wolno, wolno, na serio. No ale co, maszyny takie nie jeżdżą szybko, tylko właśnie wolno. No, dobra. No jedziemy dalej. <clears throat> Dobra. Już jesteśmy coraz bliżej. I zaraz dojedziemy. Teraz w prawo kręcimy. Jedziemy z tym koksem. I to jest moja farma tutaj. Tak? No. Jakieś auto tam stoi, ale nie, to nie moja farma. Już widzimy nasze pole. O kurde. Dobra, no to skręcamy sobie na pole. Tak. I jedziemy z koksem.
No, dobra, no to przejedziemy sobie tutaj, mamy taki fajny podjazd. Zajedziemy na pole i kończymy na dzisiaj odcinek. <clears throat> Już to wolno jedzie ten traktor. Za duża naczepa do niego. No dobra, jakoś dojedziemy. Dobra, już teraz pojedziemy szybciej, bo mamy górki. Dobra. No to co, jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie fajny komentarz. No a ja, ja i jeszcze dobijcie do tych trzydziestu subskrypcji. Bardzo was proszę, bardzo, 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 bo widzę, że macie z tym problem. No ale postaracie się wszystko zrobić. No to dzisiaj to by było wszystko. Ja się z wami żegnam. No to co? No. Ja się z wami żegnam. Czekajcie jeszcze sobie. Trzymajcie się i cześć.